Jeszcze przed rozpoczęciem macie do zgarnięcia tego skina. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, które poznacie w trakcie trwania filmu. Oto zwycięzca z poprzedniego materiału, zgłoś się do mnie na Discordzie w celu odebrania skórki. Zapraszam do oglądania. Event świąteczny na C S G O Skins trwa w najlepsze i zostały dodane trzy nowe skrzynki. Dzisiaj będzie ich gruby test. Już w poprzednim odcinku jedna z nich pokazała, że jest potężnie, więc zaczynamy sobie od tej, proszę bardzo, razy trzy. W ogóle nie spodziewałem się, że w trakcie eventu zostaną dodane kolejne case'y. No co jak co, ale jest to niecodzienne i patrzcie, co tu się dzieje. Patrzcie, co tu się dzieje. Bardzo dobrze zaczynamy. W ogóle co tu jest do zgarnięcia? Okej, trzy kosy, dwie pary rękawic, to najbardziej mnie interesuje zdecydowanie. Pamiętajcie o tym, aby kliknąć plusik, wpisać tutaj Matis, dzięki czemu otrzymacie dziesięć procent bonusu przy wpłacie oraz dwa złote i dziesięć groszy na start dla każdego nowego użytkownika. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich. Weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie. No ale wiadomo, że nie będzie to takie proste. Zważając na to, że jest to nowa skrzynka, myślę, że może zaskoczyć, może zaskoczyć. Chociaż na początku było dobrze, teraz średnio. O, okej, takie otwarcia mogą jak najbardziej wlatywać, nie ma problemu. Yo, ej, co jest? Ale to chodzi, ale to chodzi, stary. Jest goat, jest goat, naprawdę. Okej. A, no bez przesady, ty, bez przesady. O, no i to jest piękne, no i to jest piękne. Widzicie, że są tutaj naprawdę konkretne przebłyski co kilka otwarć i to mi się podoba. Ale dobra, tyle jeżeli chodzi o tę skrzynkę. Ja już chcę zobaczyć, co ma do na, dla nas ten Santa. Okej, czyli takie skiny kolorystyce niebieskiej bardziej. Niebieski, czerwony, nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, może sam sobie coś ubzdurałem. Ale spróbujmy. Okej, Decimator, nie ma źle. O! I to jest otwarcie, ej, elegancko. Hyper... <laughs> Ty, jest gołcik, jest gołcik, naprawdę. Dobra, jeszcze kilka otwarć. Oczywiście jakaś bitewka też dzisiaj wleci, więc oglądajcie do końca, bo myślę, że bardzo ciekawe mogą być case battle z tymi nowymi skrzynkami, zważając na to, co nam leci z normalnego otwierania. Naprawdę są tutaj dobre momenty. I to jest ważne, i to jest ważne, okej. Kurde, no daj mi coś wow. O! O, pięknie. Pięknie. I jeszcze raz. I to jest otwarcie. Chyba najlepsze dzisiaj w ogóle. Na pewno jedno z lepszych. Tak trzymaj, tak trzymaj, yo. Ej, dobrze jest, dobrze jest. Tak jest! Neo Noir, Nightmare, człowieku, Code Red. Czego byś nie chciał, to masz. Proste. Okej, jeszcze kilka otwarć i przejdziemy do tej teoretycznie najmocniejszej skrzynki. Takiej najbardziej pożądanej, najrzadszej po prostu. Okej. Dobra, przechodzimy, przechodzimy, nie ma co zamulać. Uj, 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 człowieku, co tu się dzieje? Widzicie te skiny? Co tu się dzieje? W ogóle ten Negev, porąbany gość. Ale okej, no są naprawdę mocarne skórki. Ja, rzecz jasna, jestem już podjarany tym, co tutaj się dzieje, dlatego razy trzy i wlatujemy. Okej, stabilnie na sam początek, tutaj tragicznie akurat.
Tutaj kozacko, dobra. I, i, ej, tak jest, tak jest. To chyba najlepsze otwarcie w dzisiejszym filmie. Fantastycznie. Player dwa nam wleciał. Tak ma być, ale <laughs> teraz jest zdecydowanie gorzej. Chociaż to otwarcie zaskoczyło, zaskoczyło, bo mamy minimal wear. Te stany są bardzo ważne, jak widzicie. Game changery tak zwane. Elegancko. Player dwa po raz kolejny. Krakow! Krakow, człowieku. Dobra, daj spokój. Dwa player dwa. No nie, no to są naprawdę ciekawe skrzynki te nowe. Naprawdę ciekawe skrzynki. Let's go, let's go! I to jest otwarcie, na które każdy czekał. Ale wiecie, czego mi dzisiaj brakuje? Trafienia jakiejś kosy. Czegoś takiego, nie wiem, kropki nad i, tak bym to <laughs> określił, szczerze. Ale dobra, no są na pewno mocne momenty. Krakow po raz kolejny. Zajebiście. Dobra, przejdźmy do bitew, bo myślę, że to będzie bardzo ciekawy content. Dzik. Dobra, lecimy, lecimy. Jak nowe skrzynki poradzą sobie w trybie bitewnym? Oto jest pytanie. Zaczynamy słabo, za to moi przeciwnicy bardzo dobrze. Ogólnie no, każdy z nas miał dobry drop, biorąc pod uwagę, jaką skrzynkę na początku otwieraliśmy. No ale dobra, ciśniemy dalej. Ja pierdzielę, co on robi? Co on robi? Ja jestem totalnym śmieciem w porównaniu do nich na ten moment. Ale spokojnie, spokojnie. Teraz są teoretycznie te ważniejsze skrzynki, które mogłyby zaważyć o całej bitwie. I one zaważają, bo ziomek trafia Neon Ridera. Ej, patrzcie, jakim ja jestem śmieciem ostatnim. Co ja trafiam w ogóle? To jest absurdalne, to jest absurdalne, moi drodzy, naprawdę. Ja nie mam pytań, jest tragedia, jest tragedia. Jestem największym śmieciem na świecie. Za to i samo jest goatem, jak widzicie. No ale dobra, mam troszeczkę tokenów, za które można zakupić różne przedmioty. No a ja sobie kupię takiego, kurczę, proszę bardzo, Neonoira. No i co? I mam go normalnie w E Q, więc fajnie. No ale dobra, zdrapeczki, prezenty, nie wiem jak to nazwać, po prostu walutę eventową przeznaczacie na to, żeby otworzyć skrzynkę prezent ze skinem, tak? No a walutę eventową otrzymujecie przy okazji, to jest taki bonus totalny. Jo! Ale otwarcie to było, ale otwarcie to było, dobra. Spróbujmy tu wrzucić dziesięć koła. Generalnie, jeżeli nie widzieliście, zachęcam do poprzedniego filmu, tam wrzuciłem aż sto tysięcy śnieżek właśnie do generatora. Wyleciał nam ciekawy skin. Jo! Cztery gwiazdki, cztery gwiazdki, moi drodzy. Bardzo dobry traf, bardzo dobry traf. Generalnie, jeżeli wrzucilibyśmy sto tysięcy i mieli zero gwiazdek, no to wyjdzie podobnie, więc bardzo, bardzo fajnie weszło, elegancko. Spróbujmy jeszcze kilka razy. No widzicie, normalnie to mamy jakieś dyszki, piętnastki, a tutaj wleciało potężnie. Rzadki skin, więc super. Jeżeli chodzi o hasło z dzisiejszego filmu, drugi znak od końca w waszym niku oraz szósty od początku. Koniecznie dajcie znać co i jak, a ja spróbuję na ulepszeniu jedną taką skrzynkę sobie otworzyć. Spróbujmy, spróbujmy, dajmy jej szansę jeszcze, dajmy jej szansę. O Boże święty. A już myślałem, że rękawice pójdą, ale nie ma tak łatwo. Absolutnie nie ma tak łatwo. Słabo, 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 ale i tak dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Do następnego. Na razie i cześć, siemanderko. Yo!